Dzień dobry, witam serdecznie. Informacyjnie, na co zwrócić uwagę, jak kupujemy e, wiatrówki używane? No bo jest bardzo dużo ogłoszeń. No i często kupujemy, jak to się mówi, przysłowiowego kota w worku. E, problem jest taki, e, jak kupujemy na przykład karabinek, który był problematyczny lub przechodził z rąk do rąk e, i bardzo dużo ludzi próbowało w nim modyfikować i wprowadzać swoje e, tak zwane poprawki, lub był u różnych rusznikarzy i, i był po prostu mocno grzebany taki karabinek. E, do tego oczywiście nikt się nie, nie przyzna, zawsze mówi, że sprzedaje, bo, bo super, bo igła. No w rzeczywistości pewnie sprzedaje, bo coś mu tam nie leży. Ale na co jeszcze zwrócić uwagę, bo bardzo często kupujecie tam e, przykładowo jakiegoś R-Armsa, S czterysta, S czterysta dziesięć i tak dalej i wow, nie, kupiłem za dwa tysiące osiemset, super, e, super, super sprzęt. A no nie tak do końca, bo no, jak się zapytacie, e, kiedy kupił, no to często wam ktoś nie może odpowiedzi udzielić takiej informacji, ale zapytajcie inaczej, jaka jest data legalizacji na kartuszu. I tutaj na R-Armsach, zaraz pokażę to z bliska, mamy tak sto dziewięćdziesiąt bar, dwieście bar, piąty maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. I teraz możecie zobaczyć, u mnie jest produkcja tego karabinka wraz z kartuszem. O, tutaj powinno być widać. O. Dokładnie tu. Widać, że mam świeżynkę, bo to jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok maj. Produkcja. No i teraz wiecie, że legalizacja tego kartusza to jest dziesięć lat. No i teraz przykładowo ktoś wam sprzedaje Armsa, no ale macie już go jedenastoletniego. Czyli tam legalizacja na kartuszu będzie, dajmy na to tam dwutysięczny, tam dwunasty czy dziesiąty. No to już wiecie, że ten sprzęt ma jedenaście dwanaście lat. Czy więcej. I po tym możecie sobie sprawdzić przede wszystkim e, datę e, produkcji tej wiatrówki. I to ma znaczenie i powinno się to przekładać na cenę, nie? Także mm, po prostu cena, wiadomo, dziesięcioletniej czy piętnastoletniej wiatrówki to powinno być tak naprawdę około czterdzieści procent wartości maksymalnie e, tego karabinka. Czasem widzimy wiatrówki e, po legalizacji już, e, po, po utraconej dacie, czyli kartusz tam dziesięć jedenaście lat, a ktoś woła taką samą cenę prawie jak w sklepie za ten karabinek.
To jest jedna sprawa. E, druga sprawa, czy grzebany, czy nie grzebany. I trzecia sprawa, e, na przykład armsy, no większość karabinków, ale armsy są bardzo czułe, jak nie są dobrze e, zabezpieczane, czyszczone z wierzchu e, balistolem, nie są wycierane po każdym strzelaniu, bardzo często łapią mm, kropeczki, wżery, e, korozję z wierzchu. No i wystarczy, że ktoś e, mniej zadba o ten karabinek i już to będzie widoczne, e, te wżery. Oczywiście jak ktoś go psiknie i go przetrze, to na zdjęciach tego nie zobaczycie, ale dopiero jak to e, przyjdzie do Was i przetrzecie ten karabinek na sucho, to dopiero będziecie widzieli, jaki tutaj jest e, generalnie problem, jak wygląda faktycznie ten karabinek. Więc to są takie elementy, na które warto, warto zwrócić, e, warto zwrócić e, uwagę. Tyle jeżeli chodzi o wiatrówki używane, to sprawdzicie w P C P, czyli data na kartuszu powinna być na każdej wiatrówce P C P i potem możecie mniej więcej określić, e, możecie określić, e, e, że tak powiem, wiek tej wiatrówki, e, kiedy ona została wyprodukowana, no to wiecie, ile została e, używana, nie? Także myślę, że tutaj jest to wyjaśnione. Często mówię, że na przykład F X Dreamline ma quick fill, szybkie te pompowanie, ma kołnierz lufy, możliwość dokręcenia tłumika i tam różne inne rzeczy. To generalnie chodzi mi o to, że w Armsie jest też niby szybkie pompowanie, tylko jest tutaj przez tą łyżkę taką, którą musicie wciskać, patrzeć równo, przekręcić o sto osiemdziesiąt stopni, napompować i potem z powrotem i delikatnie ściągać z tych o-ringów. I to jest takie troszkę tutaj niekomfortowe akurat w każdym Armsie, no ale no, nie można im odmówić perfekcyjnych luf, perfekcyjnych systemów, pomimo braku regulatora. Jest tutaj tak zwany zespół garnka, który praktycznie pracuje jak, jak regulator, dlatego te karabinki są tak równe, tak powtarzalne, że te powiedzmy siedemdziesiąt strzałów pod zawody z, z takiego H F T pięćset będzie równych i to jest fajne, choć wiem, że niektórzy wstawiają do nich regulatory. No i personalizacja spustu w tym modelu, czy personalizacja tutaj stopki i baki praktycznie pod każdym kątem możemy sobie fajnie wyregulować ten karabinek. No i dedykowane palmresty oryginalne też są pod tą szynę U T, więc jak ktoś szuka wiatrówki typowo pod zawody i chce strzelać na przykład H F T, bench press i tak dalej, to jak najbardziej H F T pięćset. Jeżeli chcę mieć karabinek i pod zawody, i, i do, do różnych, że tak powiem, innych zabaw, rekreacji, e, karabinek rodzinny mniej więcej w, e, nawet o połowę tańszy, no bo tutaj mamy gdzieś cenę około sześć tysięcy, a Dreamline trzy i pół w polimerku i lżejszy dużo i ergonomiczny, z magazynkiem. Są też wkładki jednostrzałowe do Dreamline'a, możliwość dokręcenia tłumika, regulator humy, kartusz można pompować do dwieście czterdzieści bar, tutaj tylko do dwieście i więcej strzałów wychodzi, jest cichszy, jest mniejszy, jest bardziej ergonomiczny i bardziej taki wszechstronny, modułowy, no to Dreamline. Tak? Jakbym miał wybierać między H W sto a F X Dreamline, to biorę F X Dreamline. Jeżeli miałbym mieć tylko dla siebie karabinek pod zawody jednostrzałowy, no to biorę H F T pięćset, ale jakbym chciał mieć e, karabinek z możliwościami energetycznymi, e, modułowymi, e, z magazynkiem, z tymi wszystkimi bajerami, co daje F X Dreamline, biorę F X Dreamline i mam połowę ceny tak naprawdę. I mówię, niedoceniony karabinek w kwocie trzy i pół tysiąca jest takim moim e, numerem jeden, bo jest bardzo, bardzo wszechstronny, zarówno w cztery i pół, jak i w pięć i pół, ale jeżeli myślimy o zawodach w Polsce, to cztery i pół milimetra. Życzę Wam zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się i do zobaczenia.